Witam. O, się namęczyłem trochę. Ach, pozwólcie, że odsapnę. Na rybkach jestem. Jest dzisiaj poniedziałek. Godzina, nie wiem, dziesiąta rano. Ładna pogoda, dwadzieścia dwa stopnie. I tak jak obiecałem, dzisiejsza rybka idzie, płynie, płynie. Leci, płynie, no może i płynie. Dobra, niech płynie sobie do Szwecji. Do Szwecji dla Asa i Barbary. Proszę. No półtora kilo to na pewno ma. No jak mi... Nie wiem co, ale półtora kilo to ma. Kurczę, żeby mi haczyk nie, nie wplątał się. Proszę. To chyba Leszek jest. Nie wiem, jeszcze sprawdzę. Ale wydaje mi się, że to jest Lechu. O, ładny. Tak, leszczyk. No, bardzo ładny leszczyk. Kurczę, jak... O, zaraz będziemy go mierzyć. Ale tak na... No, około dwóch kilo. Około dwóch kilo na pewno będzie miał. Dobra. Nie mam miarki. A może i mam w samochodzie miarkę. Miarkę zaraz zobaczę. Dobra, ale muszę mu dać w łepek, żeby się nie męczył. Łowimy dalej. Następny będzie dla... Dla kogo? Monika Rak? Zaraz, do Mareckiego już poleciała. Chyba już dotarła, chyba nawet zjadł, bo dzisiaj się odpalił. Troszkę. Parę fajnych słów powiedział. To na pewno zjadł. Yy, co to było? Karasek srebrzysty. No. No, no i nie skacz, nie skacz, bo i tak ci nic nie pomoże. Co mówisz? Co mówisz? Halo? No tak. A, a, a widzisz, dobrze. Dobrze kombinujesz. Dobrze, oczko ci się tu przekręciło. O, tu patrz tak. O. No. Dobrze kombinujesz, tak, tak, tak. Tak, a ja mu powiem, ja mu powiem, żeby ciebie cytrynką troszkę, troszkę cytrynką. No, dobrze, dobrze. Dobrze, zaraz w łepek dostaniesz i pójdzie spać.
No, Marecki się dzisiaj odpalił, parę fajnych słówek powiedział. Także na pewno, na pewno zjadł karaska. Sił nabrał. No i chłop jak dąb, proszę, proszę was. No. Yy, dobra, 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 dobra. Popatrz. Patrz, bo je, jeszcze do wody mi tu wyskoczysz, kurczę. Ale bym się cieszył. <laughs> Yy, dobra, dla kogo następna będzie? Asia Dudka i Aga Iska? Może Wyrasia? Wyrasia była na rybach w weekend, to na pewno coś złapała, to najedzona jest. Yy, Monika Rak? Głodna? Nie wiem. Dobra, może mi ktoś napisze w komentarzach. Kto pierwszy napisze w komentarzu, to dlatego będzie następna rybka. Dobra, idę łowić dalej. Pa, pa. No dobra, teraz sobie go zmierzymy. Miarkę mamy. Zobaczymy, co to jest. Co to popłynie do Grzesia. Potrzymaj tutaj w buzi. Nie, już ni- nic nie kumasz. Dobra. Do końca ogona. Mamy odtąd dotąd czterdzieści sześć centymetrów. czterdzieści sześć centymetrów. Dam mu około dwóch kilo. Zobaczymy. Teraz pojadę go. Teraz pojadę go zważyć. Ale ładna pogoda dzisiaj. O, coś tam leci. Helikopter jakiś. Fajna pogoda. Ciepło. Dobra. Dobra, muszę go zważyć i, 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 i wypatroszyć. I wysłać do Grzegorza i Barbary. Swoją drogą, kiedy się odpalicie na tego live'a? Pozdrawiam. Ja tylko coś sprawdzę. Sobie u pani rybkę zważę.
A proszę.
Rybkę zważę.
Dobrze, dobrze.
Kilo
Co to za truskawka?
trzydzieści. Kilo trzydzieści. Dobra.